Program finansowany ze środków samorządu województwa dolnośląskiego. W czasie pandemii koronawirusa wiele osób mających skierowanie do sanatorium czy uzdrowiska zastanawia się, jak wyglądają procedury przyjęcia i czy pacjenci powinni czuć się bezpieczni. My wraz z Pawłem Parusem, pełnomocnikiem Marszałka województwa dolnośląskiego do spraw osób z niepełnosprawnościami, postanowiliśmy odwiedzić niektóre z nich i pokazać, jak są przygotowane pod względem sanitarnym na przyjęcie kuracjuszy.
Bardzo wiele osób z niepełnosprawnościami zadaje takie pytanie, czy to jest dobry czas, żeby podejmować leczenie czy rehabilitację. My dzisiaj przyjechaliśmy specjalnie tutaj, żeby pokazać, że sanatorium jest przygotowane dla osób z niepełnosprawnościami, że są wprowadzone środki bezpieczeństwa, aby pacjenci, kuracjusze czuli się tutaj po prostu dobrze, a przede wszystkim bezpiecznie. No i zachęcamy Dolnoślązaków, żeby korzystali z tej bardzo dobrze przystosowanej, pięknej bazy na Dolnym Śląsku, między innymi tutaj akurat w Kudowie Zdrój, żeby nie odwiedzali te miejsca, żeby nie bali się leczyć. Nic tylko zachęcić do tego, żeby przyjeżdżać w te piękne zakątki.
Zanim jednak rozpoczniemy nasze zwiedzanie, wcześniej postanowiliśmy spytać się w Narodowym Funduszu Zdrowia, jak obecnie wyglądają procedury dotyczące skierowania.
Skierowanie na leczenie uzdrowiskowe wystawia lekarz leczący. Najczęściej to jest lekarz pierwszego kontaktu, ten lekarz rodzinny, ale oczywiście może wystawić każdy lekarz ubezpieczenia zdrowotnego, zarówno specjalista, jak i również koledzy lekarze w szpitalach czy przychodniach specjalistycznych. Po wystawieniu takiego skierowania one jest przesyłane do Narodowego Funduszu Zdrowia i tu jest opiniowane co do celowości leczenia uzdrowiskowego przez lekarzy konsultantów, balneologów. Po uzyskaniu tej akceptacji i odpowiedniej kolejce, oczywiście w różnych produktach różnie to wygląda, otrzymuje pacjent bezpośrednio skierowanie od nas do konkretnego uzdrowiska z konkretną datą. Na 6 dni przed pobytem uzdrowiskowym pacjent musi zgłosić się do punktu badania w kierunku SARS-CoV-2, czyli ten COVID-19 potocznie jak mówimy już o jednostce chorobowej. I jeżeli wynik jest ujemny, to pacjent jedzie do uzdrowiska. Uzdrowisko już widzi w systemie informatycznym, że jest wszystko ok, tego pacjenta przyjmuje. Jeżeli coś jest źle się dzieje, czy ewentualnie jest jakiś kontakt i wynik jest pozytywny, to laboratorium, inspekcja natychmiast powiadamiają pacjenta telefonicznie, że nie może jechać do uzdrowiska. Czyli krótko mówiąc, wszyscy, którzy jadą do uzdrowisk na leczenie, na tak zwaną balneorehabilitację, są przebadani w kierunku SARS-CoV i są ujemni, czyli nie są chorzy. To jest bardzo ważna informacja. Druga bardzo ważna informacja dla bezpieczeństwa pacjenta, że w momencie, kiedy rozpoczęto ten Powrócono z powrotem do leczenia uzdrowiskowego. Większość uzdrowisk zdecydowana przeprowadziła badania wszystkich pracowników w tym kierunku. Więc z jednej strony mamy przebadanych pracowników, że są zdrowi, i mamy pacjentów przebadanych, że są również zdrowi. Więc w tym aspekcie to leczenie oczywiście jest bezpieczne. Więc jeżeli ktoś potrzebuje tej rehabilitacji ewidentnie i stan zdrowia jego wymaga tej rehabilitacji, żeby się ten stan zdrowia nie pogorszył, to oczywiście jak najbardziej można z tego leczenia uzdrowiskowego skorzystać. Pacjenci powinni się czuć bezpiecznie, co oczywiście nie zwalnia zarówno pacjentów, jak i personel do tego, żeby stosować się do wszystkich zaleceń Głównego Inspektora Sanitarnego, jak i Ministra Zdrowia dotyczącego zasad zapobiegania i tych zasad profilaktycznych. Mówimy o tych maseczkach, mówimy w określonych sytuacjach o rękawiczkach, mówimy o odstępie i oczywiście nieuczestniczenie. Apelujemy do wszystkich pacjentów, którzy kierują się na leczenie uzdrowiskowe, sensu stricto typowe, jak i również na rehabilitację, która się również znajduje ogólna i specjalistyczna na bazie uzdrowisk, żeby pacjenci po zbadaniu w laboratorium czy tym punkcie, które pobierają wymazy, unikać wszelkich zgromadzeń publicznych, na przykład wesel.
Mieliśmy dość trudny czas za sobą, w którym bardzo wiele osób musiało zostać w domu, musiało zaniechać swojej rehabilitacji, więc ten czas wakacyjny to jest bardzo dobry okres, żeby wznowić, uruchomić z powrotem te bardzo ważne czynności, takie właśnie jak rehabilitacja. No i stąd chcemy zachęcić wszystkich do tego, żeby właśnie kontynuowali to leczenie i żeby nie bali się przyjeżdżać do tych ośrodków sanatoryjnych. Z pewnością odbije się to bardzo dobrze nie tylko na ich zdrowiu fizycznym, ale także na psychice.
Sanatoria, jak wiele instytucji, przygotowało się na ten okres, w którym jesteśmy. Są już do dyspozycji, są otwarte. Ja gorąco zachęcam do korzystania z tej możliwości, jaką dają sanatoria. Zdrowie to jest jedno, ale też funkcjonowanie tych miejscowości uzdrowiskowych w dużej mierze jest związane z kuracjuszami, więc też pod tym względem warto pamiętać o tych miejscowościach. Zostały wprowadzone procedury takie, żeby chronić i kuracjuszy, i personel, tak żeby ten pobyt był bezpieczny. Ten czas pandemii był trudny dla wszystkich osób, które rehabilitowały się, bo to nie może czekać, więc nie zwlekajmy, bo to rzeczywiście jest niezwykle ważne, żeby zachowywać tą ciągłość w terapii.
W planach wykonujemy kąpiele solankowe, czyli z użyciem naturalnych solanek, solan borowinowy, czyli z borowiną, torfem leczniczym, tutaj mamy go w tych wiadereczkach, i solankowo-borowinowe, czyli takie kąpiele Mieszany.
Osoby z niepełnosprawnością mogą korzystać z różnych funduszy, które trochę wesprą ich w finansowaniu takiego pobytu w uzdrowiskach, bo jest to albo Narodowy Fundusz Zdrowia, ale są też środki wydawane przez Miejskie Ośrodki Pomocy Społecznej, czy też PCPR-y na rehabilitację osób z niepełnosprawnościami, czy to są te dofinansowania do turnusów rehabilitacyjnych. Stąd ta gama tych dofinansowań jest całkiem szeroka. Można oczywiście także przyjechać komercyjnie, dlatego że te wszystkie ośrodki na Dolnym Śląsku są także przygotowane na przyjęcie pacjentów, którzy chcą sobie zapłacić za pobyt, jeśli takiego dofinansowania z różnych powodów nie dostaną. Misją Urzędu Marszałkowskiego jest to, aby wspierać tego typu ośrodki, między innymi w poprawie infrastruktury. Jesteśmy w takim specyficznym roku, gdyż 2020 rok jest tym, w którym ustawa o dostępności będzie wprowadzała już pewne wymogi do różnych instytucji. My jako samorząd województwa przyczyniliśmy się też do tego, aby tu w tym miejscu środki pefronowskie na modernizację tego obiektu dysponować, żeby je przekazać. I stąd będziemy mieli okazję zobaczyć, jak wygląda to sanatorium już po remoncie, w jaki sposób przygotowany jest na przyjęcie osób z różnorakimi niepełnosprawnościami.
Aby dowiedzieć się, jak funkcjonują tego typu placówki, postanowiliśmy osobiście odwiedzić sanatorium uzdrowiskowe Bristol w Kudowie Zdroju.
Jesteśmy przygotowani, staramy się zachować wszystkie wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego w zakresie epidemiologii. Oczywiście pełne bezpieczeństwo zależy w dużej mierze od nas, od zachowania samych kuracjuszy i pacjentów, od przestrzegania przez nich samych również tych zasad. Natomiast organizacyjnie jesteśmy gotowi i pacjenci, że tak powiem, od 23 czerwca przebywają na terenie obiektu. Nasza baza zabiegowa mieści się w tym samym budynku, w którym przebywają kuracjusze. Jest to z pewnością duża wygoda, nie trzeba przechodzić z budynku do budynku. Skorzystać mogą zarówno osoby niepełnosprawne, jak i wszystkie inne. Możemy zaoferować zabiegi z zakresu balneologii, fizykoterapii, ćwiczenia w basenie, tym zarówno naszym rehabilitacyjnym, jak i miejskim basenie, z którego też korzystamy, jest położony tuż obok. Mamy pokoje dostosowane dla osób poruszających się o kulach, o balkonikach, ale także pokoje dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich. Przeprowadziliśmy szereg prac, na pewno musimy jeszcze szereg prac wykonać. Te roboty, które zostały wykonane, były te roboty dostosowujące obiekt do potrzeb osób niepełnosprawnych, były zrealizowane z wykorzystaniem środków PFRON-u. Pomógł nam tutaj Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. W ramach podpisanych umów uzyskaliśmy 700 tysięcy złotych dofinansowania.
Na ogólną wartość inwestycji na poziomie 3 milionów złotych. W dużej mierze opieramy się na kontraktach z Narodowym Funduszem Zdrowia. To źródło finansowania to około 80%, ale również realizujemy pobyty komercyjne, a także pracujemy i współdziałamy z jednostkami Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Z Bristolu udaliśmy się na krótką wycieczkę do wyjątkowego szpitala rehabilitacyjnego.
Szpital Orlik położony jest w Kudowie Zdroju na wysokości 700 metrów nad poziomem morza. Nasza jednostka należy do Sanatoriów Dolnośląskich, spółki, która jest spółką Urzędu Marszałkowskiego. Sama lokalizacja zachęca do wizyty u nas. Świadczymy usługi dla dzieci w wieku od 3 do 18 lat. Są to dzieci przede wszystkim z chorobami ortopedycznymi, hematologicznymi i onkologicznymi.
Wspaniały szpital rehabilitacyjny Orlik w Kudowie Zdroju, w którym na pewno można wypocząć i na pewno można się dobrze leczyć. Bardzo się cieszę, że to jest szpital, który należy do samorządu województwa dolnośląskiego, bo takich miejsc po prostu nam bardzo na Dolnym Śląsku potrzeba, szczególnie w czasie epidemii, po tym czasie spowolnienia, tym bardziej, że ten szpital akurat przeznaczony jest dla dzieciaków, które też w jakiś sposób miały zaburzony rok szkolny i w tej chwili myślę, że z ogromną przyjemnością, dużą potrzebą mogą tu przyjechać i rehabilitować się i leczyć.
Jesteśmy wyposażeni w cały dział rehabilitacji, między innymi są to gabinety masażu, jest to sala gimnastyczna do ćwiczeń indywidualnych, jest to sala gimnastyczna do ćwiczeń zbiorowych. Mamy gabinet również hydroterapii i fizjoterapii. Wszystkie zajęcia z dziećmi prowadzone są przez wykwalifikowaną kadrę rehabilitantów. Zachowujemy wszelkie środki ostrożności. Wszyscy pacjenci są zobowiązani do noszenia maseczek. My oczywiście wprowadziliśmy dodatkowe środki dezynfekcji. Obiekt jest przez cały czas dezynfekowany, czyli zachowujemy wszystkie wymogi dotyczące bezpieczeństwa. Nie ma się czego bać. Mamy zmniejszoną liczbę łóżek przez to właśnie, żeby dzieci były tutaj bezpieczne. Można przyjeżdżać śmiało do nas i korzystać z naszych usług. Dzieci przyjmowane są do szpitala na podstawie skierowania od lekarza specjalisty i na tej podstawie cały pobyt dziecka jest refundowany z NFZ-u.
Apelujemy do wszystkich, którzy muszą skorzystać z rehabilitacji, aby nie odkładali tego w czasie.
Uważam, że bezwzględnie ci pacjenci, których lekarz uzna, że mają być rehabilitowani w dalszym ciągu, czy to musi być jakaś ciąg leczenia dalszego po szpitalu, oczywiście bezwzględnie muszą pojechać do tego uzdrowiska w trosce o własne zdrowie i przeprowadzenie jakiejkolwiek Dalszego leczenia skutecznego, ponieważ zaprzestanie, no na przykład po udarze, czy po nawet zawale mięśnia sercowego, no to każdy tydzień jest na wagę złota. Tutaj trzeba po prostu podjąć taką decyzję. Jestem chory, muszę się leczyć. Prosta sprawa.
Mamy nadzieję, że nasz materiał rozwiał wszelkie wątpliwości i zachęcił jeszcze niezdecydowanych. Polecamy sanatoria i uzdrowiska na Dolnym Śląsku, bo jak widać naprawdę warto je odwiedzić nie tylko ze względu na profesjonalne zabiegi, ale również wyjątkowe widoki. Program finansowany ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.